Póki stoi opara, dalej robimy ciasto. Ostatnie mleko, co nam zostało, siadamy do miski. Jak coś, ma być ciepłe mleko. Do tego dodajemy masło rozpuszczone. Wymieszamy. Teraz dodaję do tego mleka i masła 2 jajka. I dobrze to wymieszamy. Do tego dodajemy oparę. Do tego ciasta, już to co my już tutaj mamy, dodajemy resztkę mąki. Ja robię na pół porcji, to ja pobrałam pół kilo. I dobrze to wymieszamy w ciasto. Wymieszałam już to ciasto, zaraz wyrzucę. Ono ma być takie właśnie miękutkie. Teraz będę robić z wami kuleczki i zostawię te kuleczki na 15-20 minut i będę gotować te pyski na parze. Ciasto już nam urosło. Ja ciasto zostawiłam też na 30 minut. Takie fajne, ładne, takie miękutkie. Teraz będę robić kuleczki. Ja będę robić nieduże takie. Bo oni jeszcze u nas urosną. Takie właśnie maluteczki. Zostawiłam ich na 15 minut i później będę ich gotować.